Cześć, witajcie w Dragonheir. Słuchajcie, dziś z serii szybkich rewizyt, można by powiedzieć Grave of Rot, czyli ten tutaj wielki padlinożerca. Zaatakujemy sobie go na dziewiątym poziomie. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. dwieście dwadzieścia accuracy potrzeba, no i tu należy skupić się na jego skillach. W szóstej sekundzie Healing Prohibition i Poisony na nas rzuca. Później w dwunastym Recharging Speed Penalty. No i później pożera nam naszego tanka, jednocześnie tutaj przywracając sobie zdrowie. Ok. Jak zwykle jest tutaj odporny na kontrolne efekty, no i też nas poisonuje. Dobrze, line-upy. O, tu widzicie moja drużyna, o niej za chwilę. Jeżeli chodzi o bez legend, no to jest jeden team. A, jeszcze przed chwilą nie było u mnie na serwerze. Ktoś tutaj ładnie zadziałał, gratulacje. Ale za chwilę Wam opowiem o moim teamie, więc y, sprawdźmy, y, co tutaj można, jak zawalczyć. Y, jeszcze jedna rzecz, czemu z nim walczymy? Ano dlatego, że jest właśnie increase drop na, czyli podwyższenie dropu na legendarny sprzęt. A ten sprzęt to już niedługo nam będzie potrzebny właśnie, no nazwijmy go stun set, tak, czyli w trzyelementowym właśnie Holy Hunter secie mamy możliwość rzucenia oszołomienia. No, to też jest ok, bo ma skill haste, ale jest troszeczkę moim zdaniem słabsze niż sezon wcześniej, bo w trzyelementowym po prostu leczy, a nie zwiększa ataku na wszystkich naszych bohaterach. No to szybciutko przechodzimy do walki. Ja sobie tutaj w, wczytam sprzęt, który miałem. No i ciągle czegoś jeszcze brakuje. To pewnie po licznych jakichś moich perturbacjach komuś coś zabrakło, ale nie widzę, chyba że Wikuk. Nie, wszyscy mają sprzęt, więc coś ta gra chyba nie do końca, ale to mniej ważne. Dobrze, no to nawet zapiszmy ten sprzęt, zobaczmy, jak pójdzie. No i zobaczmy, tank najsilniejszy tutaj oczywiście musi przetrwać, jeszcze może nas podleczyć. Jest tutaj Katrin, O niej za chwilę szerzej. Jest Sigrid i jest Wikuk. Sprzęt widzicie tutaj na, wyświetlam Wam po kolei. Co jest najważniejsze tutaj? Skille. I teraz o co chodzi ze skillami? No i jak sobie weźmiemy, no to tak jak mówiłem, na tym pierwszym skillu Healing Prohibition i na szóstej sekundzie i na dwunastej sekundzie Recharging Speed Penalty. Czyli mój Wikuk, całość rotacji bossa osiemnaście sekund, tu widzicie, mój Wikuk przed tym drugim skillem leczy, a moja tutaj Kaśka rzuca debuff immunity. I to wydaje mi się właśnie dosyć istotne. To debuff immunity, czyli ona zapobiegnie rzeczywiście temu recharging speed penalty, czyli takie spowolnienie spowodowałoby, że generalnie no, pomieszałoby po prostu całą tutaj kompozycję drużyny. Także ona też osiemnaście i jak widzicie, mam tylko ich tutaj ustawionych. Sigrid działa w swoim czasie w jedenastej i pół sekundzie i później po niej działa dokładnie tutaj mój damage dealer. Teraz czemuż to może być też taka drużyna free to play? Ten damage dealer jest kompletnie tutaj nieistotny. Znaczy, no jest o tyle istotny, że on ma tutaj zadać obrażenia takie, żeby żabę ukatrupić. Natomiast kim on będzie, to już jest, zależy od Was. Ważne, żeby był, z który, czyli nie był z Fire i nie był z Nekromantów. Może być z Poisonów, może być z Lightning, może być właśnie z Radiance, może być z Frosta. No i ponieważ konstrukcja opiera się na czterech rzeczywiście tutaj bohaterach, nie legendach, i tylko tego tutaj potrzebujecie, na damage dealera dajcie sobie kogo chcecie, aby zachować to wasze trzygwiazdkowe przynajmniej zgodność affinity. A teraz co tu jest rzeczywiście tym bardziej istotne? Ano zobaczcie na moją Katri.
Tutaj leczenie oparte na Enlightenment. Jeżeli sobie weźmiemy Enlightenment, no i jakie ja mam badziewne Enlightenment. I w ogóle ten sprzęt taki do niczego, ale nie do końca. Jedyne, znaczy no może nie jedyne, jeżeli uda Wam się pozyskać jak największy Enlightenment, Defense, H P, bardzo dobrze. Ale to, co jest ważne, to jest Skill Haste. Więc Crit Damage, nie wiem, czy ktoś używał na Katrin kiedykolwiek Crit Damage, ale ja mam tu jedyne Skill Haste. Tutaj też mam troszeczkę Skill Haste'u i oba sety powodują Skill Haste. A to dlatego, żeby Katrin zmieściła się ze swoimi umiejętnościami właśnie w tych osiemnastu sekundach, o których mówiłem. Tak samo jest zresztą z Wikukiem. Tu widzicie kolejne sety ze Skill Haste'em, jakieś tutaj właśnie runy Skill Haste'u siedemdziesiąt jeden i on będzie tutaj leczył w odpowiednim czasie. No i teraz tak, ważne jest właśnie to, żeby Katrin przed drugim skillem bossa, zbliża się ten skill, rzuca na nas debuff, debuff immunity, czyli boss nie zarzuci nas właśnie tym recharging speed penalty. Nie spowolni nas, tym samym nie zaburzy całej naszej kompozycji drużyny. Znowu Kaśka pośpieszyła ze swoim debuff immunity, nie weszedł, nie, nie weszły żadne debuffy spowalniające i drużyna działa w swoim tempie. Teraz Wikuk czyści odpowiednio wszystkie te debuffy, Kaśka blokuje kolejne i drużyna działa. No jest tu nasza nieoceniona oczywiście Sigrid, która cały czas daje na bossa Healing Prohibition, a to dlatego, że jak on pożre nam Gariusa, żeby się nie leczył i cały szkielet ten, powiedzmy nielegendarny, jest właśnie oparty na tych zasadach, które Wam staram się wytłumaczyć. Gdyby wesz-, wszedł ten Recharge Speed Penalty, wszystko by się posypało. Dlatego Katrin nie jest zbudowana tak bardzo pod leczenie, a jest właśnie zbudowana pod Skill Haste.
Czyli mamy tutaj całą tą koncepcję. No i trudność polega na dobraniu do tego damage dealera. Jeżeli uda Wam się już ułożyć tak drużynę, jak Wam przedstawiam, to właśnie pozostaje Wam tutaj wybór z Waszego zakresu bohaterów damage dealera, który tutaj rzeczywiście bossa postara się ukatrupić w tym czasie, który tutaj mamy na walkę. No i tak, ja troszeczkę zemsty, a tro-, znaczy, bo on nas poisonuje, więc też dałem poisonera, ale też trochę zaczynam właśnie tego Durango używać i testować. No i jest to też bohater, który no, w pojedynkę potrafi zadać jakieś obrażenie właśnie chociażby tymi poisonami. Jeżeli chodzi o innych, no to ja nie mam na razie nikogo z Radiant zbudowanego, zresztą tych, których mam do dyspozycji, byliby zbyt, zbyt słabi. Jeżeli chodzi znowu o Frost, no to pewnie może bym spróbował kogoś użyć, ale tam też na przykład Ice Blasty lepiej działają w parze, a tutaj szkielet obronny opiera się na czterech bohaterach, więc zostało mi jedno miejsce rzeczywiście dla damage dealera. Jeżeli, no mógłby być Tonal Nun, ale to nie jest to Affinity, tak? On by już tutaj akurat do tej mojej koncepcji nie pasował, ale jeżeli byście zrobili coś podobnego w oparciu o Fire lub Necro, no to wtedy jak najbardziej damage dealera dalibyście Tonal Nuna, już byłoby zupełnie free to play. Wtedy Tonal Nun rzeczywiście by mógł duży damage zadać. No, sami wiecie, jaki macie zbiór bohaterów, kogo tu dobrać. Ważne właśnie dla mnie było to, żeby Wam przekazać tutaj tą koncepcję całej drużyny, no bo troszeczkę się tutaj nagimnastykowałem, żeby na tym najwyższym poziomie, no, opierając właśnie zespół rzeczywiście na rarce i epikach, on tutaj funkcjonował. Jak widzicie, tutaj no, to też nie jest drużyna, która rozwiedzie bossa jakoś strasznie szybko. Walka trwa długo, ale to dlatego, że właściwie cała konstrukcja obronna to jest czterech bohaterów, a damage dealer jest tylko jeden. No i on potrzebuje sporo czasu, żeby tutaj tego padlinożercę ubić.
Można tutaj próbować i na przykład zostawić albo tylko Katrin, albo tylko Wikuka. Raczej polecałbym zachować właśnie Healing Prohibition w postaci Sigrid, ale jeżeli wycofacie właśnie albo Katrin, albo Wikuka, wtedy możecie spróbować wprowadzić dwóch damage dealerów i zależy i próbować, czy to Wam się sprawdzi. No to taka drużyna free to play z gwiazdką, czyli cały to, co jest ważne, jest w postaci rarek i epików. No, damage dealer też jest oczywiście ważny, ale tu wstawcie dowolnego swojego ulubionego, najsilniejszego rzeczywiście D P S-a. No i mamy łuk. Rzeczywiście ten stan, stan set niedługo będzie Wam potrzebny do Waszych dalszych podbojów. Przynajmniej ja mam zawsze takie doświadczenia. Krótka, no, trzynastominutowa prezentacja drużyny na najwyższym poziomie Grave of Rot. Ważne, żebyście ten mechanizm zrozumieli, a resztę już pozostawiam Wam. Trzymajcie się, do następnego razu. Zostawcie lajka, jak Wam się podobało, albo suba. Cześć.